Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Zapraszam, zapraszam do środka.
Super. Jak się pan dzisiaj trzyma?
W porządeczku.
W porządeczku, no to super. O.
Proszę bardzo, proszę, tu już herbatka czeka.
Dziękuję. Super.
Prosimy, prosimy, to znaczy ja i moja chata.
Pan i pana chata, no chyba dzisiaj troszkę obejrzymy pana chatę, nie? Gdzie pan się uczył?
W Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, dawniej nazywano Państwową Wyższą Szkołę Sztuk Plastycznych.
Tak. Ale już chyba pan wcześniej wiedział, kim chce pan być.
No na pewno. Już mi powiedzieli rodzice, jak byłem takim szkrabem, który nie potrafił czytać, ale już na obrzeżach gazet, na marginesach rysowałem <laughs> czołgi, wojsko, które zresztą ten sentyment do militarii został mi do dzisiaj. Mam małą kolekcję broni białej i nieco palnej.
Zobaczymy to jeszcze, nie?
Tak, nad kominkiem wisi i daje się oglądać.
Potem zobaczymy. Proszę mi powiedzieć, panie Marianie, jak wygląda miejsce, w którym pan mieszka? Bo to chyba nie jest do końca taka wyjątkowa ulica.
No, tylko tyle, że szkoda, że nazywa się ulica Pastera, a nie Picassa na przykład. Dlatego, że dostaliśmy ziemię pod budowę domków z pracownią plastyczną tutaj i zbudowaliśmy je. A Rada Miejska nazwała tą uliczkę ulicą Pastera.
A
Zamiast imienia jakiegoś wielkiego plastyka, malarza, twórcy.
kto tutaj mieszka? Na przykład z takich bardziej znanych nazwisk.
No przede wszystkim zaczynając od końca, to jest tak Czesław Gajda, rzeźbiarz, bardzo zdolny artysta, Olszewski, Mieto, jego pseudonim Mieto, to jest Mieczysław, Michał Bartoszewicz, malarz, Kępka Janusz, to jest architekt. Także Rada Miejska właśnie chciała dać miejsce dla plastyków, żeby zrobili sobie, zbudowali. Myśmy sami zaprojektowali, bo wśród tych tutaj mieszkających jest również architekt, który to zrobił. I często zbiera cięgi, jeśli coś tutaj nam nie <laughs> nam szwankuje w tej budowli. Ale jakoś sobie radzimy.
Co pan teraz robi? Co pan tworzy? Albo co, i też co pan kiedyś tworzył?
No, minęło trochę lat, ja jestem już emerytem i przede wszystkim zarabialiśmy, że można było zbudować ten dom. No udało się, chociaż nie wszyscy. Niektórzy musieli sprzedać część pracownianą, żeby mieć mieszkalną.
I potem w wolnych chwilach zajmowaliśmy się twórczością. Ja malowałem, rysowałem, rzeźbiłem, nawet robiłem witraże w kościołach, metaloplastykę, kułem. I w końcu zostałem satyrykiem, bo patrząc na to, co się dzieje w świecie i w naszych relacjach międzyludzkich, no to nadawało się to do szpilek, chociaż szpilki padły, ale satyrycy zostali i jeszcze tam gdzieś są, tacy jak Sawka czy Zbyszek Jujka.
Tutaj chyba mamy jego obraz, nie?
Tak jest, to jest jego obraz.
Mamy. To jest pana Jujki.
Tak, kolorowy. On przeważnie robi czarno-białą kreską, ale tutaj udało mi się wycyganić od niego kolorowy obrazek.
<laughs>
Zresztą bardzo ładny i bardzo mi się go podoba i nastraja do pogodnie, tak właśnie.
Tak, tak, tak.
Bo pokazuje raj, ludzka kraina szczęśliwości, ale czasem musimy się od tych zwierząt, które żyją wolno w tym raju, sami odgrodzić i zamiast zwierzęta my jesteśmy uwięzieni w tej klatce. No tak samo życie, można powiedzieć. Staram się być na bieżąco i o ile mogę. I myślę, że uda mi się pokonać w ogóle tą moją niewiedzę i zupełnić tą ważnymi informacjami, które pozwolą mi posługiwać się tym sprzętem, nie?
Bo to się rzadko zdarza, żeby ktoś wiedział, kto to jest, co to jest adapter, co to jest tamto, tamto.
Tak.
Nieźle panu idzie.
Tak.
Tak, w rozmowie z panem jest to dosyć imponujące.
No dziękuję. No staram się i to mam nadzieję, że opanuję to jakoś, ogarnę, jak mówi młodzież.
<laughs> Ogarnie pan.
<laughs>
A zna pan sformułowanie masakracja?
Masakracja?
No.
No to od masakra. A masakracja to co? To jest jakby taka arystokracja, masakracja. Z czym to się je?
No. Tego jeszcze chyba nie było takiego <laughs> czegoś. Dobrze. Pan na to, żeby teraz mnie jeszcze troszkę oprowadzić?
Proszę bardzo.
Tak, po chacie?
Zachęcam.
No to proszę iść pierwszy.
Dobrze, proszę. Tu jest kącik wypoczynkowy z kominkiem, który sam zbudowałem.
Mhm. I tutaj od razu już widzimy kolekcję.
A kolekcję broni białej, broni palnej, myśliwskiej. Zresztą broń biała również myśliwska. Tu jest taki długi kordelas jakby. No i strzelby, jeszcze kapiszonówki.
Mhm. Tak.
A to jest kapiszonówka sztucer.
No imponujące, imponujące. I jak długo musiał pan to zbierać?
<laughs> Cały czas zbieram, ale to nie jest jedna pasja, bo w tej chwili to można pójść na jarmark perski, przy jarmarku dominikańskim, gdzie są stosy broni białej, byle tylko mieć za co i można kupić. Najważniejsze są okazy, które sam w jakiś sposób zbieram, staram się, wydobywam i trochę jakby pokazuję piękno tej broni, samemu czyszcząc i przy tym pracując. Bardzo podoba się na przykład tutaj kirys, niestety plecy tylko, gdzie nasza kirasjerzy nasi, to była taka formacja z czasów napoleońskich, którzy jeszcze nosili zbroję, taką górną właśnie, plecy i przód. I to była ostatnia formacja, gdzie były zbroje. W tej chwili po Napoleonie nie było sensu nosić te blachy i ciężkie metale, gdzie kula karabinowa przybijała z łatwością taki pancerz. No. Także nic to nie chroniło, chyba od szabli, ale walkę wręcz też stosowano bardzo krótko, bo armata i broń palna wyrugowała w ogóle ten broń białą. A to była bardzo ozdobna broń, która rzeczywiście potrafi zdobić ściany, właśnie tak jak ja mam przy kominku.
No tak, to prawda. Co, idziemy dalej?
Idziemy dalej. Idziemy dalej. Może zobaczymy przy okazji od razu na ścianie obrazek, który pokazuje historię Gdańska. Szlachta w strojach polskich na tle panoramy Gdańska.
Bardzo ładna.
A wyżej Amazonka na koniu. Taka wyższa szkoła jazdy, spacer po parku. Może tutaj. Proszę, przy okazji to jest taki mój kącik pracowniany, gdzie takie mniejsze prace można tu malować, bo dobre światło mam, dużo światła przez okna. A jako ciekawostkę została mi jeszcze metaloplastyka, która tutaj są dwa egzemplarze. To są alegoryczne obrazy w stylu takim gotyckim, gdzie te szaty tworzyły takie ozdobne fałdy.
Mhm.
No a u góry dwóch rycerzy walczy prawdopodobnie o tą damę, która z kolei wróży sobie swoją przyszłość, ale diabły są za tą chustą, która idzie od jej głowy i osłania, które podpowiadają jej grzeszne myśli. Tu z kolei sen panny młodej, dwa białe konie i panna młoda w welonie.
Tak, tak, tak. Widać.
No i ta panna młoda, która została mężatką, tutaj <laughs> widać po środku.
Mhm. No, nie, niezłe, niezłe faktycznie. Tutaj też jakiś jeszcze obraz w trakcie robótki.
Malowania tak jest. To jest Gdańsk za mgłą i ten książę Józef Poniatowski, który wizytował Gdańsk z czasów napoleońskich.
Tak, tak. Wydarzenie historyczne.
Bo Gdańsk był twierdzą bardzo ważną dla Napoleona. Tam walczył również nasz dzielny Józef Bem w obronie Gdańska w 1813 roku, kiedy armia pruska i rosyjska oblegała Gdańsk.
Tak.
I tutaj mam właśnie zaczęty też obraz tego Józefa Bema. Jedna armata akurat właśnie artylerzyści, a tutaj z małą taką lunetą Józef Bem. On był oficerem, a za nim jest trębacz, który miał kontakt dźwiękowy z resztą artylerzystów. I zawsze musiał być. W tej chwili to można komórką <laughs> się łączyć, ale w czasach XIX wieku to tak to wyglądało. No i obraz nieskończony jeszcze. Co jeszcze mogę pokazać? Inne tematy to oczywiście sport. Wyścigi konne.
Czy pana konik to konie?
Tak jest. <laughs> Albo ktoś ma kota na punkcie kotów, tak?
No właśnie. Ale chyba tak jest faktycznie w przypadku pana, prawda?
Tak. O, tutaj jest już prawie taki skończony obrazek.
Śliczne.
Co ja tu mam? Aha. Tu pokazuję takie, jeszcze trochę i będzie to koniec. Skończony obrazek z naszej historii Gdańska. To też książę Józef Poniatowski w Gdańsku. O, widzisz, też ten szukałem obraz i nie mogłem znaleźć.
Wow. Też interesujące.
No, Amazonka na koniu pędzi jak szalona. Ta. Z mojej działalności satyrycznej chciałem pokazać moje trofea, z których jestem zadowolony. Przede wszystkim Grand Prix z Zielonej Góry, międzynarodowy konkurs satyryczny pod tytułem Telewizja. I za tą telewizję dostałem wielki, bardzo ładny medal. To jest awers i rewers.
Mhm.
Następny medal srebrny z Legnicy, z Satyrykonu, to jest międzynarodowy konkurs satyryczny. I takie trofeum uzyskałem. Trochę niżej maleńkie, ale bardzo cenne i trudno dostępne dla satyryka, rysownika, dostać złotą, srebrną szpilkę. A za jednym zamachem udało mi się w roku 88. I mam srebrną i złotą. Zabrakowało brązowej. Ale nie szkodzi, wolę te lepsze od tych gorszych. I to takie moje najlepsze trofea z tej działalności satyrycznej, bo rysowałem do szpilek, rysowałem do innych satyrycznych pism. Niestety szpilki już nie wychodzą. I myśmy zostali ze satyrą jako w regionalnych gazetach. Szpilki, Karuzela, czy Litery, właśnie pismo gdańskie. No i cieszę się, że te rysunki były na tyle udane, że nadawały się na strony tytułowe właśnie tych czasopism. Opowiedzieć nieco o tym ogrodzie, który właśnie jest takim ciszą, oazą spokoju. I mamy jeszcze oczko wodne, gdzie na pewno nie uwierzycie, ale naprawdę przylatywały kaczki co wiosna. Taka para kaczek przylatywała i pluskała się w tym oczku wodnym.
Mhm.
Sąsiedzi oczywiście zazdrościli mi, a jak nie mają gdzie te kaczki gościć, no więc zostało im tylko zazdrość, że sąsiad ma. I bardzo lubię ten ogród, mały spacerek do końca. Tam można sobie siąść przy ognisku, kiełbaski poopalać, no i pogadać w miłym towarzystwie.
Bardzo dziękuję za uprowadzenie, było mi bardzo miło, super, naprawdę. Jest pan bardzo interesującym człowiekiem, super ma pan pracę.
No cieszę się.
Na pewno będę jeszcze śledził w internecie.
No cieszę się, że tego potrafiłem zainteresować.
No.
Życzę powodzenia, panie redaktorze. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Idziemy. Zna pan drogę, ale na wszelki wypadek poprowadzę pana.
No. Dobrze. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.
O, muszę wziąć parasol.
Boleję.